Cześć, witajcie na kanale Tasting Room. Dzisiejszy odcinek będzie o Vivino. Vivino to popularna aplikacja dostępna na telefony, dzięki której możecie zeskanować każdą etykietę wina. Dosłownie każdą, bo w aplikacji dostępnych jest już prawie 17 milionów różnych win. A kto to dodał? To dodali użytkownicy, których jest 65 milionów na całym świecie. Więc wchodzimy do sklepu lub do restauracji, robimy skan etykiety i wiemy, co inni myślą na temat tego wina. Aplikacja Vivino nie jest tylko do oglądania czyichś ocen po zeskanowaniu. Ona umożliwia również nam ocenianie wina, żeby inni widzieli nasze oceny. Możemy również te wina recenzować, jak również komentować recenzje innych użytkowników. Więc świetna zabawa dla wszystkich użytkowników i miłośników wina. Również w Polsce ta aplikacja jest bardzo popularna. Mamy tysiące, a nawet dziesiątki tysięcy użytkowników, którzy są ustawieni według rankingu. Rankingu, który mówi nam o ilości ocenionych i zrecenzowanych win. Ja również jestem użytkownikiem Vivino, aczkolwiek jakoś specjalnie nie znajduję czasu, żeby w tym rankingu namieszać, ale dzisiaj zaprosiłem gościa specjalnego, który na pewno opowie nam więcej na temat Vivino. Mam również do niego kilka pytań. Gościem specjalnym dzisiaj jest Maciej Moszyński, który ukrywa się na Vivino pod pseudonimem KingMat. Od wielu lat Maciej jest liderem wśród użytkowników, polskich użytkowników Vivino. Wiele razy był na pierwszym miejscu. Mam do Ciebie, Macieju, kilka pytań. Jak to się stało, że zacząłeś skanować etykiety?
Moja przygoda z Vivino rozpoczęła się ponad 10 lat temu. Pewnej wiosny mój brat pokazał mi tą aplikację. Początkowo dosyć sceptycznie odniosłem się do tej aplikacji. Natomiast coś mi nie dawało spokoju i pierwsze wino, które zeskanowałem, było to w lipcu 2013 roku. Po zeskanowaniu oceniłem je, następnie zrecenzowałem. No i tak zacząłem skanować kolejne, oceniać, recenzować. Także po kilku miesiącach, w październiku byłem numerem 1 w Polsce.
To już 10 lat. Czy pamiętasz, ile w tym czasie zeskanowałeś i oceniłeś win?
Oceniłem około 14 tysięcy win.
To jest 1400 win rocznie. Jak ty znajdujesz na to czas? Czy ty te wszystkie wina naprawdę wypiłeś?
Znaczy wszystkie miałem w ustach. Na degustacjach można nawet w ciągu jednego wieczoru ocenić, spróbować nawet 30-40 win,
Okej. Czyli wniosek jest taki, jak chcecie być wysoko na Vivino, musicie chodzić na warsztaty i degustację win.
między innymi do Ciebie.
Macieju, a z perspektywy czasu, tych 10 lat, jakie byś wymienił plusy aplikacji Vivino? To takie największe.
Znaczy dla mnie to są takie trzy grupy plusów. Pierwsza grupa to jest plus taki ogólny, który każdy użytkownik może zeskanować wino, etykietę i niekoniecznie musi się kierować oceną, jaka jest na Vivino, natomiast może wejść głębiej i zobaczyć, z jakiego szczepu jest to wino, z jakiego kraju, z jakiego regionu, jaki producent i każdy z tych elementów może pogłębić, dowiedzieć się o regionie, o szczepie.
Czyli warstwa edukacyjna to jest pierwszy plus Vivino.
Vivino również ma takie wyzwania, gdzie można zdobyć wiedzę o danym regionie na przykład, potem uczestniczyć w quizie i otrzymać odznakę za dobre rozwiązanie danego testu.
Czyli zabawa, drugi plus.
Dla mnie osobiście był to taki impuls do tego, żebym zagłębił się w ten bardzo ciekawy świat wina, ponieważ na początku, kiedy skanowałem wina i chciałem je ocenić i opisać, musiałem się zastanawiać nad kolorem, aromatami, smakami. Po jakimś czasie zacząłem rozpoznawać, porównywać wina, znajdować wspólne elementy. Zacząłem interesować się szczepami, ogólnie produkcją wina. Zacząłem uczestniczyć w kursach, warsztatach, między innymi u Ciebie w kursie wiedzy o winie. Przerodziło to się w pasję. Moje zainteresowania i pogłębianie wiedzy na warsztatach też były dobrą podstawą do tego, że zdobyłem w set 2 i dalej właśnie kontynuuję i rozwijam się, właśnie zagłębiam w świat wina.
Okej.
To jest
Czyli trzecim plusem jest bodziec do rozwoju. Zobaczcie, to są takie plusy, które na pierwszy rzut oka nie kojarzą się z aplikacją Vivino, bo wszyscy mówią o skanowaniu, o sprawdzaniu ocen, co inni myślą na temat tych win, a nie myślą w kontekście edukacji, bodźca do rozwoju czy dobrej zabawy. Czy jeszcze jakieś plusy wymienisz?
jeszcze trzeci dla mnie bardzo ważny, to jest aspekt społeczny.
Dzięki tej aplikacji poznałem bardzo dużo bardzo ciekawych ludzi, którzy są moimi kumplami w tej chwili. Przez to, że komentowałem wina innych, oni komentowali moje. Poznałem na przykład uczestników tego programu ze Szwajcarii. Jeden z moich kolegów, Adrian, był w Polsce, przywiózł szwajcarskie wina, ja go poczęstowałem polską kuchnią. Uczestnik Vivino ze Stanów Zjednoczonych, z Oregonu, był w Polsce, przywiózł wina z Waszyngtonu i Oregonu. Ja serwowałem potrawy i wiele innych przykładów. Również z Polski mam wielu znajomych, kolegów, polskich uczestników tej aplikacji.
Czy wy to słyszycie? Vivino łączy ludzi, Vivino łączy miłośników wina. Można poznać ludzi nie tylko w Polsce, można poznać wine loversów z całego świata. To jest niesamowite i też o tym nie wiedziałem, że takie znajomości mogą się pojawić. Fantastycznie. Macieju, tyle plusów. 3, a nawet 4 można by było tu wymienić. Ale czy są jakieś minusy z twojej perspektywy?
Do minusu można zaliczyć fakt, jeżeli ktoś bezkrytycznie bazuje swoją wiedzę o winie o zeskanowanym winie na punktach, jakie są na Vivino. Ponieważ jest to ocena subiektywna i wino może być ocenione bardzo wysoko, ale oceniała to wino jedna czy dwie osoby. Jeżeli oceniało to kilkaset czy kilka tysięcy osób dane wino, ocena będzie bardziej obiektywna. Natomiast przy małej ilości oceniających to jest bardzo subiektywna i w zasadzie nic nie mówiąca o winie, natomiast o guście tej osoby, która próbowała to wino.
No tak, mówi się, że o gustach się nie dyskutuje, bo jednemu będzie smakować wino A, a drugiemu będzie smakować wino B. I no tutaj możemy się bardzo ładnie rozjechać w naszych upodobaniach. Ja sobie przeanalizowałem oceny różnych win na Vivino i znalazłem, że grzaniec galicyjski ma 3,7 punkta. To w skali od 1 do 5 jest przynajmniej wino powyżej średniej. Wiele takich przykładów jest, gdzie wina, które kosztują kilkanaście złotych, 20 parę złotych, mają niesamowicie wysoką ocenę w tej skali do 5 punktów. Dajmy na to takie Primitivo, które w wielu przypadkach nie kosztuje więcej niż 50 zł, a oceny są między 4,2 a 4,4.
A jak porównamy to do Chateau Lafite Rothschild, które kosztuje 10 tysięcy złotych i jest jednym z najlepszych win świata, ono ma zaledwie 4,6. Macieju, zatem przygotowałem też niespodziankę, bo jak pewnie widzicie, siedzimy tylko przy wodzie, a nie może być żadnego nagrania na kanale Tasting Room bez wina. I zrobimy coś, czego jeszcze nie robiliśmy, czyli degustację w ciemno. Będzie to degustacja w ciemno dwóch win i ja poproszę Macieja, żeby ocenił w skali Vivino właśnie te dwa wina. Macieju, czy jesteś gotowy na to wyzwanie?
Jestem gotowy.
Przygotowałem dwa wina w ciemno. W ciemno to znaczy, że etykieta jest zakryta i degustujący nie wie, co nalewam mu do kieliszka. Oba wina są z tego samego szczepu, więc tu nie będzie problemu, że porównujemy dwa różne wina z różnych szczepów wina. Ale Maciej oceni jako doświadczony użytkownik Vivino, który zdegustował kilkanaście tysięcy win i wszystkie w tej skali ocenił. Niech powie, co myśli o tych winach, może parę słów opisu, co Ci się podoba w tych winach, co się nie podoba, czyli taka krótka recenzja, jaką byś przedstawił na Vivino. Wino numer 1 jest tutaj w białym woreczku, wino numer 2 jest w czarnym woreczku, więc nie będzie nam się mylić. Więc nalewamy wino numer 1. Sobie też naleję, co? Nie musi zgadywać szczepu. Raczej chodzi o ocenę tego wina i recenzję.
Nos jest aromatyczny. Cytrusy, jabłko, białe, świeże owoce. W ustach też jest dużo owocu, jest bardzo przyjemna kwasowość. Wino świeże, soczyste, bardzo dobre wino.
No i ile bardzo dobre wino ma punktów na Vivino?
Ja myślę, że tutaj 4 punkty.
Okej. Czyli dla Ciebie bardzo dobre wino to 4 punkty.
Tak, to wino myślę, że
Okej. A wino klasy światowej zbliżałoby się do 5, tak?
no raczej tak.
Okej. Czyli zobaczcie, mamy skalę od 1 do 5, gdzie 4 to nie jest dobre, 4 to już jest bardzo dobre wino. Więc jeśli myślicie, że coś ma ocenę 3,7 to jest słabe, to nie, no 3,7 to jest bardzo porządne wino, tak? A tutaj mamy 4 i jest bardzo dobre. No to teraz nalejemy wino numer 2.
No nie jest już tak aromatyczne jak pierwsze. Według mnie ma zdecydowanie mniej owocu. Bardziej słodki ma owoc. Mniejszą kwasowość.
Mhm.
Myślę, że 3,8.
Okay. To jest tak trudne dosyć, bo KingMat jest liderem na Vivino w czołówce i tak naprawdę ocenia te wina w zaciszu domowym w swojej aplikacji. Natomiast tutaj przed kamerami, więc czuję lekkie spięcie, natomiast 3,8 dosyć też wysoka ocena, bo ja dodałbym, że w tym winie jest jakaś taka nieprzyjemna goryczka czy metaliczność, więc Maciej jest bardzo dużym dyplomatą. Więc sytuacja jest taka, że wino numer 2, które zostało ocenione niżej, co prawda nieznacznie niżej, ale niżej, jest wyżej oceniane na Vivino. Więc na Vivino to wino według użytkowników ma ocenę 4,1, a wino numer 1 na Vivino ma ocenę 3,9. Więc właściwie odwrotnie jak KingMat ocenił, ale ciekawe jest to, że faktycznie sprawdzałem, wino numer 1 faktycznie ocenił wcześniej na 4 punkty, bo sprawdzałem jego historię i to wino właśnie wtedy też ocenił na 4,0, więc można powiedzieć, że można mu zaufać. To co? Odsłaniamy?
Proszę.
Ok. Wino numer 1. Wedenborn Sauvignon Blanc Terra Rosa Westhofen. Wino, które jest w stylistyce Sancerre, chłodny klimat, sporo cytrusa, tak jak Maciej powiedział, dużo zielonych owoców, wspominał o jabłku, więc faktycznie tutaj jest mineralność, świeżość, długi finish i faktycznie to wino obu nam się bardzo podobało. Natomiast użytkownicy Vivino dają średnią 3,9. Wiele osób twierdzi, że jeśli wino ma poniżej 4, to nie jest godne zainteresowania. A tutaj wręcz przeciwnie, to wino zdecydowanie jest godne spróbowania i zainteresowania. I wino numer 2 to Sauvignon Blanc z Lidla za 29 zł, które według użytkowników ma średnią 4,1. Tak? My oceniliśmy je trochę bardziej surowo. Maciej na 3,8, ja bym dał trochę mniej, ale Ja znałem te wina, więc jakby to jest trochę nie fair. Natomiast Maciej nie znał, więc jego opinia jest autentyczna. I co myślisz?
No, pierwszy jest bardzo dobry.
Ale drugie nie jest takie złe.
Drugie nie jest złe, nie jest złe.
Drugie wino jak najbardziej jest akceptowalne, szczególnie w tym stosunku ceny do jakości, chociaż nie ma tej świeżości, mineralności, przestrzenności, co wino numer 1. No dobrze, ale myślę, że to obrazuje nam te dwa problemy, czyli bezrefleksyjne podejście do ocen użytkowników. Więc nie patrzmy na to, że jeśli wino jest słabo ocenione, to nam nie będzie smakować. I w drugą stronę, jeśli ma dobrą ocenę, to wcale nie znaczy, że jest takie dobre, bo jest dużo przykładów właśnie, które potwierdzają tą tezę, jak przynajmniej ten grzaniec galicyjski, który ma ocenę 3,7, czyli całkiem, całkiem dobrą. Ja bym jeszcze dorzucił kwestię skali, ponieważ mamy skalę od 1 do 5. Ostatnio Vivino wprowadziło również punkty dziesiętne, które też trochę ułatwiają dywersyfikację. Niemniej jednak są osoby, które, tak jak powiedziałem, poniżej 4 to już nie jest dobre wino. Poniżej 4 to nie piję takich. A z drugiej strony są użytkownicy i znam takich, którzy dają 3 gwiazdki, jeśli wino jest dobre. A 4, tak jak Maciej, że bardzo dobre, a piątka na piątkę to mało co zasługuje, bo to tylko jest zarezerwowane dla najlepszych win na świecie. Tak? Czy masz jeszcze jakieś inne wnioski po 10 latach użytkowania?
Vivino również jest fajnym takim katalogiem, gdzie można zbierać swoje wina i w każdym momencie można wrócić czy do win z danego regionu, gdy się na przykład nie wie, czy się piło to wino, czy ile się piło win z danego regionu. Można prowadzić taką jakby swoją własną statystykę, historię, pamiętnik win, który się spróbowało i oceniło.
I to jest dobra sugestia. Nie patrzmy na oceny innych, tylko traktujmy Vivino jako swój pamiętnik, co próbowaliśmy i co nam smakowało. I to jest chyba ważniejsze niż patrzenie, czy jakieś wino ma 3,7 czy 4,2. Macieju, bardzo dziękuję, że przybyłeś do Tasting Roomu i że mogliśmy razem nagrać film o Vivino. Twoje zdrowie.
Również bardzo dziękuję za zaproszenie.
Będzie mi bardzo miło, jak napiszecie komentarze, czy używacie Vivino i czy Wam się podoba. Chętnie z Wami podyskutuję na ten temat.